Dzień dobry kochani, Michał Kołtyś, warszawski inwestor z Costa del Sol, a dokładnie dzisiaj z jednej z moich ulubionych inwestycji i zrobię dla Was dzisiaj case study, pokażę Wam, w jaki sposób zarobię, ile zarobię i na czym zarobię, a dokładnie zarobię na tym domu numer pięć w jednej z moich ulubionych inwestycji przy polu golfowym El Chaparral. Inwestycja nazywa się Soleia i jak już mnie znacie, no to moment, w którym pokazuję inwestycję, to jest moment, w którym już wszystko, co było ciekawe, zostało sprzedane. Mój dom numer pięć kupiłem, w, a właściwie zarezerwowałem w pierwszej fazie tej inwestycji. Także ta faza już powstaje, jest budowana, planowany czas odbioru mniej więcej osiemnaście miesięcy. Zaraz przejdziemy do matematyki. Wybierając inwestycje, wybieram takie, które mają coś unikalnego, wyjątkowego, bo wiem, że na takich zarobię najwięcej. Tutaj mamy sześćdziesiąt dziewięć domów w dwóch fazach, dwa baseny, centrum coworkingowe, siłownie i wiele, wiele dodatkowych elementów, które stanowią o wyjątkowości tej inwestycji. Natomiast to, co jest kluczowe, to lokalizacja. Jesteśmy nad samym morzem i jesteśmy frontowo przy polu golfowym, więc unikalność polega na lokalizacji. Domy w fazie drugiej będą nie tylko miały widok na morze, większość z nich, ale także frontowy widok na jedno z lepszych pól golfowych. Jedyne pole golfowe, które w ten sposób jest pięknie ułożone w sosnach. Pierwsza faza, która leży trochę wyżej, jak widzicie, energicznie panowie tutaj pracują. Bardzo dobry deweloper, hiszpański deweloper, dwadzieścia siedem lat na rynku. Nim zainwestowałem w cokolwiek u nich, widziałem ich już gotowe inwestycje w okolicach Malagi. Zainwestowałem też w inną ich inwestycję tutaj na Costa del Sol, także wiem, czego mogę się po nich spodziewać. I teraz tak, inwestycja wyglądała tak, że ten dom numer pięć wrócił na rynek i to jest też jeden ze sposobów pozyskiwania ciekawych tematów. Albo wchodzimy wtedy, kiedy inwestycja zaczyna się, albo wtedy, kiedy dany temat wraca na rynek. A my, tak się składa, przez to, że jesteśmy największym biurem na Costa del Sol, mamy często wyjątkowy, unikalny dostęp do takich projektów. Więc kupiłem ten dom numer pięć, a dokładnie przelałem jedenaście tysięcy euro dziewięć miesięcy temu, po czym nie płaciłem nic przez siedem miesięcy, gdzie później przelałem trzydzieści procent. I to jest cała moja zamrożona kwota. Kupuję dom, gdzie mam zamrożone trzydzieści procent.
W przypadku tej konkretnej inwestycji jest to kapitał zamrożony na dwa lata. W ciągu tych dwóch lat cały czas wartość nieruchomości rośnie. Nie tylko rośnie tutaj na Costa del Sol, ale co mnie bardzo cieszy, przede wszystkim rośnie w unikalnych projektach. Takie, które są niepowtarzalne, nieduplikowalne, nie ma już takich działek. Jesteśmy, jeżeli sprawdzicie sobie na mapie El Chaparral, jesteśmy tak naprawdę piętnaście siedemnaście minut od lotniska, więc jest to świetny projekt dla tych, którzy myślą o tym, żeby mieszkać bliżej lotniska. Oprócz tego jest to kameralne sześćdziesiąt dziewięć domów w zabudowie szeregowej. Z super częściami wspólnymi, bardzo wysoka jakość i dzięki temu, że na koniec zastosujemy Concierge Service by Handy Design na tym domu, tym tutaj, numer pięć, to ten dom, zarobię czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro, czyli znacząco ponad sto procent na zamrożonym kapitale. I to tak bardzo konserwatywnie licząc. Dlaczego? Po pierwsze, bo wybrałem świetną inwestycję. Po drugie, bo w ramach tej inwestycji wybrałem dom i wielu z moich klientów też. Wybierałem dla nich domy, które na-, mają największy sens, największą stopę zwrotu. Po trzecie, jest to deweloper, który w umowach nie wpisuje zakazu cesji, czyli w dowolnym momencie po podpisaniu umowy deweloperskiej można sprzedać swoje prawa do tej nieruchomości, co jest też bardzo dobre, bo jest to zarówno bezpiecznik, gdyby coś się okazało, że nie jesteśmy w stanie dopłacić tych siedemdziesięciu procent, albo gdybyśmy chcieli po prostu zarobić i traktowali ten projekt wyłącznie inwestycyjnie. I takich klientów też tu mam, którzy kupili więcej niż jedną nieruchomość. I teraz kolejna rzecz. Dzięki usłudze Concierge Service by Handy Design zarobię o sto tysięcy więcej, co najmniej o sto tysięcy więcej niż zarobiłbym, gdybym nie miał takiego doposażenia, na jakie tutaj zostało przewidziane przez Handy Design. Więc podsumowując, trzeba w odpowiednim momencie wiedzieć przede wszystkim, która część wybrzeża, która będzie się najbardziej rozwijała. Ja mógłbym Wam tu dużo opowiedzieć o tym parku, który otwiera się już za dwa miesiące. Fenomenalne miejsce. Mógłbym Wam opowiedzieć o La Cala de Mijas, do którego jest tak naprawdę rzut beretem, więc możemy pojechać do restauracji. Zresztą w Clubhouse'ie, czyli w tym klubie tutaj przy domu golfowym, ma, przy klubie golfowym mamy też bardzo fajną restaurację, do której możemy podejść trzy minuty pieszo na śniadanie, obiad czy kolację. Mamy też, kupując tutaj nieruchomość, dostęp do pola golfowego. Pierwsze dwa lata dostajemy gratis, więc możemy sprawdzić, czy gra w tenis, w golfa nam pasuje.
I to jest inwestycja, gdyby tak szybko przeliczyć po dzisiejszym kursie, poprawcie mnie, jak się bardzo pomyliłem, czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro to jest milion dziewięćset tysięcy złotych. Tyle zarabiam na nic nie robieniu, bo wybrałem w odpowiednim czasie odpowiednią nieruchomość, a teraz wystarczy, że będę czekał, panowie będą pracowali i cały czas pracują. To jest to, co uwielbiam robić, podjeżdżać, patrzeć, jak rośnie, jak się rozwija. Nawet, słuchajcie, faza druga, która jeszcze nie powinna startować, dlatego że jeszcze większość klientów nie dopłaciła trzydziestu procent, już ma pierwszy dźwig, już są wykonane prace ziemne, które zresztą tutaj, tutaj też widzicie. Mamy już przygotowanie do rozpoczęcia budowy. Więc wybieramy w odpowiednim, w odpowiednim miejscu, odpowiednim czasie, odpowiednią inwestycję i te ceny rosną. I mógłbym Wam pokazać trzy inne inwestycje, które świetnie się teraz sprzedają, których przyrosty będą co najmniej takie, jak nie większe. Ale ponieważ jeszcze je sprzedajemy i jeszcze moi klienci, jeszcze mamy tam kilka perełek, dlatego ich nie pokazuję. Wrócę do nich za sześć siedem miesięcy, kiedy już wszystko będzie pozamiatane we wszystkich etapach sprzedaży, po to, żeby znowu pokazać, ile zarobili moi klienci. I teraz bardzo ważna rzecz na koniec. Ja tego kanału nie prowadzę od dwóch lat, od momentu, kiedy tu przyjechałem, tylko już trochę dłużej. I pamiętam, jak zaczynałem robić flipy, których w Polsce zrobiłem ponad pięćset i pokazywałem niektóre remonty i czytałem te same bzdurne komentarze. O, ciekawe, czy tyle zarobisz, już chcę to widzieć, że te nieruchomości tak podrożeją, że ta Warszawa będzie tak wyglądać. I wiecie co, muszę powiedzieć, że się pomyliłem. One podrożały znacznie więcej niż ja zakładałem w moich konserwatywnych Excelach. Ale takie mam podejście. Wolę powiedzieć czterysta pięćdziesiąt, a nie pół miliona i pozytywnie się zdziwić. I zazwyczaj tak jest, że bardzo pozytywnie się dziwię. Każda z jedenastu moich takich rezerwacji, na moim Instagramie zobaczycie, jak, e, jak wygląda nieruchomość, którą kupiłem jako pierwszą w South Residence. siedem minut drogi stąd w stronę lotniska jeszcze. A, także wejdźcie, zobaczcie. Jest to też nieruchomość, na której świetnie zarabiam czterysta tysięcy euro. To jest nieruchomość, na której zarobię czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro. Dzięki temu, że wiedziałem kiedy, wiedziałem który Oczywiście widok jest, ekspozycja jest południowo-zachodnia, piękny widok na morze, który będę miał z tarasu, e, także na miasteczko La Cala de Mijas. Projekt unikalny w lokalizacji, która jest bardzo pożądana, ale właśnie tego typu projekt w tej lokalizacji sprawdzi się najbardziej. Więc wracając do tych wszystkich mądrości, które czytałem przez lata. Miałem rację w Polsce, ale wyjechałem z Polski dlatego, że to, co było wtedy możliwe, już nie jest teraz możliwe. Więc jeżeli oglądasz to w dwa tysiące dwudziestym ósmym, dwudziestym dziewiątym roku, prawdopodobnie Hiszpania też już nie ma takich okazji. Teraz jest te pięć minut, może jeszcze ten rok do końca, może początek następnego, na to, żeby dobrze zainwestować i dobrze zarobić. W tamtym roku jedenaście rezerwacji tylko na pierwotnym. W tym roku planuję zrobić co najmniej kolejne piętnaście rezerwacji. No cóż, nie mam nieograniczonych środków, inwestuję też na rynku wtórnym, ale to już są luksusowe domy, budowa luksusowych domów czy remonty luksusowych penthouse'ów, więc nie mogę sobie pozwolić na tyle rezerwacji i zakupów i tych trzydziestu procent, ile bym chciał. Natomiast na każdym z tych świetnie zarabiam. A ponieważ jesteście ze mną od lat, to dodam, że tutaj na Costa del Sol jestem przede wszystkim inwestorem. Przede wszystkim zarabiam na tym, że inwestuję w odpowiednie nieruchomości, a potem dopiero prowadzę biuro pośrednictwa nieruchomości. Chętnie pomogę Wam w wybraniu tej najlepszej, istotnej inwestycji, na której będziecie zarabiali. I już absolutnie kończąc, Hiszpania jest całkiem inna od Polski, od tego, co znacie w Polsce. Tutaj liczy się to, jakie masz kontakty z deweloperem, kogo znasz, do czego masz dostęp przed wszystkimi i co wiesz tak naprawdę na temat inwestycji. Nie wszędzie wszystkie budowy są takie same. Ja mam bzika, nie gram w golfa, nie gram w padla i nie robię wielu rzeczy, które, które robią moi klienci tutaj. Nie kręcą mnie luksusowe restauracje. Kręci mnie jeżdżenie po budowach, a dzięki temu, że jesteśmy największym biurem, to mam zaproszenie na każdą budowę od dewelopera, oglądanie postępów, oglądanie jakości użytych materiałów, a zrobiliśmy z Handy Design setki realizacji pod klucz, więc potrafię ocenić jakość tych materiałów. I to całe połączenie, concierge service, V I P Travel, Luxury Holidays, Luxury Marine, to jest to coś, co daje nam przewagę na tym rynku. Ja rozumiem, że podstawowym powodem, dla którego klienci wybierają mnie, wybierają nas, jest to, że potrafimy dowieść wynik. Żeby dowieść ten wynik, potrzebuję usługi nie wyimaginowane, że ktoś tam jakiegoś znajdziemy architekta i on to będzie doposażał, tylko takie, które są oparte na mojej wiedzy, doświadczeniu i tym, co potrafię pokazać.
A to, że dodatkowo dla każdego z moich klientów dodaję gratis dwa tygodnie pobytu w jednym z moich luksusowych apartamentów, domów. Nie wiem, słuchajcie, czy ten dom zostawię, czy go sprzedam. Na penthouse, na apartament Skyville w South Residence mam już klienta, ale nie sprzedam, ponieważ odbiorę w listopadzie i od razu wrzucamy concierge service i wrzucamy dla Was po to, żebyście mogli przyjechać do nas w ramach darmowego pobytu dla klientów. Myślę sobie, że będę chciał, żeby też, żebyście też mieli doświadczenie mieszkania, przebywania w takim domu jak tutaj w projekcie Soleia. A więc prawdopodobnie zostawię ten dom, chyba że znajdę inny, który zostawię dla Was, a ten sprzedam. Z nieruchomościami jest tak, że wszystkie są na sprzedaż i wszystko zależy od ceny. Natomiast dla mnie istotna jest ta obietnica, którą złożyłem, czyli to, że możecie do mnie przyjechać jako moi klienci. Jest to też możliwość poczucia, przez to, że mieszkacie, jak wygląda ten standard doposażenia Handy Design, jak wygląda ta nasza usługa Concierge Service. I pewnie, słuchajcie, że ponieważ kupujecie najlepsze ceny w tych początkowych okresach off-planu, to większość moich klientów będzie odbierała swoje nieruchomości w przyszłym roku i w kolejnym, czyli dwa tysiące dwudziestym szóstym, dwa tysiące dwudziestym siódmym. Natomiast gdzie tu się spieszyć? Ceny rosną, zamrożone mamy trzydzieści procent. Bardzo częstą strategią klientów też jest to, że jeżeli mają na całą nieruchomość, to rezerwują dwie, trzy, spieniężamy dwie z nich, zostawiamy jedną i ta górka z tych dwóch pozostałych czy jednego finansuje dopłatę siedemdziesiąt procent albo dużą część dopłaty do nieruchomości, de-, którą de facto kupujemy za trzydzieści procent. Jeżeli myślisz o tym, żeby zainwestować za granicą, zainwestować w Hiszpanii, skontaktuj się ze mną, napisz do mnie, umówimy Twój przylot tutaj i absolutnie niezobowiązująco mój niesamowity team pośredników zajmie się Tobą. Ja też postaram się spotkać z Tobą osobiście. Każdy wybór potem mojego klienta analizuję osobiście, osobiście doradzam i wybieramy najlepsze rozkłady po to, żeby te Twoje inwestycje były zyskowne. Pięknego dnia, kochani. Nie wiem, co teraz robicie w poniedziałek o trzynastej, natomiast ja mam tutaj dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. Jest trzynasta godzina i mogę robić to, co lubię, to, co chcę, dlatego że najciężej dzisiaj pracują moje inwestycje. A takich inwestycji mam jedenaście, dokupię jeszcze piętnaście i mam inwestorów. Mam trzech inwestorów, którzy zarezerwowali w ubiegłym roku więcej inwestycji ode mnie. Postaram się ich przegonić w tym roku. I zobaczcie na te piękne drzewa, które mnie osobiście przypominają Polskę i w tych drzewach położone jest pole golfowe El Chaparral. Zapraszam serdecznie.